Budzi księcy, obudzi Twoją duszę codziennie. Z Ewangelii, według Świętego Marka, Apostoł Jan rzekł do Jezusa: Nauczycielu, widzieliśmy kogoś, kto nie chodzi z nami, jak w Twoje imię wyrzucał złe duchy, i zaczęliśmy mu zabraniać, bo nie chodzi z nami. Lecz Jezus odrzekł: Przestańcie zabraniać mu, bo nikt, kto czyni cud w imię moje, nie będzie mógł zaraz źle mówić o mnie. Kto bowiem nie jest przeciwko nam, ten jest z nami. Duch Święty jest Bogiem i jest osobą, i zobaczcie, że Duch Święty ma pragnienia. I myślę, że jednym z największych pragnień Ducha Świętego jest jedność. Dlatego on jednoczy kościół, pomimo różnorodności, pomimo tego, że są różne części ciała, to ciało jest jedno. I właśnie tak jest Duch Święty. Więc duchowość to jest sposób przeżywania naszej relacji z Bogiem. Niektórzy mogą być bardzo charyzmatyczni, niektórzy mogą być bardzo, można powiedzieć, tacy spokojni w wyrażeniu swojej wiary. Nieważne, ważne, żebyśmy byli zjednoczeni z Bogiem. Dlatego dzisiaj słyszymy w słowie, że jeżeli ktoś Głosił po prostu Chrystusa i dzieją się znaki i cuda. To tak właściwie on jest z nami. Niekoniecznie po prostu musi być fizycznie obecny, ale to jest ciało Chrystusa. To jest całość i to jest zachwycające w Kościele, że mamy naprawdę bogactwo i mamy różne formy przeżywania właśnie w naszej duchowości. Ale ważne jest to, żeby zawsze to prowadziło do Jezusa, i taki jest Duch Święty, bo Duch Święty przenika głębokości Boga samego, żebyśmy byli przy sercu Ojca, żebyśmy byli wszyscy w łonie Ojca, żebyśmy byli jak najbliżej. Tak jest Duch Święty. Niech Was dobry wszechmogący Bóg błogosławi, Ojciec i Syn i Duch Święty Amen, pozostańcie z Bogiem smacznej kawusi i dobrego dnia.